Jak dużo osób w Polsce pali? Mamy bardzo dobre dane za rok 2022 i 2024. Palenie papierosów tych tradycyjnych to jest około 30%. Po kilka procent systemy elektroniczne czy systemy podgrzewające tytoń. Rok 24 pojawiła się nowy gracz na rynku, takim nikotynowym. Pojawiły się już w znacznie większych ilościach woreczki z nikotyną. I też mamy publikację, która pokazuje, jaka jest rozpoznawalność tego nowego tematu nikotynowego. Zobaczcie Państwo, że to było 24%, 10% populacji już próbowało, ale to jest zeszły rok. Mamy teraz 25, gdzie saszetki z nikotyną są stosowane powszechnie, są do kupienia w wielu sklepach i ta świadomość, taka akcja marketingowa, można powiedzieć, jeśli chodzi o saszetki z nikotyną, jest powszechna. Myślę, że dzisiaj wszyscy wiedzą, jak to założyć, do czego służy i jak używać.